Zawodnicy kierują się pod kwadrat, po cichu podchodzą rampę. Ewentualnie będzie chyba raczej wjazd rampa. Pago tutaj wycofuje, próbuje ostrzelić kogoś. Udało się. Na plecy wchodzi Pete. Myślę, że może tu zabić fraga, który stoi po lewej stronie, ale Unforgiven się nie dał. 2 na 3. No zobaczymy, kto tak naprawdę wygra. Norbiak w plecy zabija zawodnika. Runda 1 na 1. Zobaczymy, kto będzie miał więcej szczęścia. Niestety Norbiakowi nie udało się. Runda pistoletowa
Ja już chyba wiem, komu kibicujesz w takim razie, skoro mówisz, że Norbiakowi się niestety nie udało.
należy do parówki 5.
A więc runda dla parówki Five faktycznie. Teraz Pete chyba pomylił klawisze na klawiaturze, bo dołączył niechcący do oddziału terrorystów, a może zobaczył, że po prostu parówki Five wygrywają, a Pete też chce wygrać główną nagrodę, więc może liczył, że jak się przeniesie do zespołu terrorystów, do zespołu parówki Five, to nikt nie zauważy.